Witam serdecznie, ja nazywam się Mateusz Mierzejewski. Jesteśmy w Szklarskiej Porębie. Kolejna prezentacja apartamentu. Bardzo mi miło Państwa gościć. Prezentacja nagrana jest przy użyciu kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, także w wygodny sposób możecie zobaczyć wszystko, co jest wkoło, zarówno na suficie, jak i na ścianach. Zapraszam serdecznie. Znajdujemy się obecnie w apartamencie pięćdziesiąt trzy przecinek cztery metra, trzy pokoje, dwie oddzielne sypialnie, przestrzeń dzienna, jadalnia, przestrzeń z aneksem kuchennym. No i co najważniejsze w tym apartamencie, przepiękne, duże okno z widokiem na góry. A z przestrzeni dziennej bezpośrednie wyjście na taras. Kiedy teraz? Teren jest całkowicie ogrodzony, zielony, liczne szlaki turystyczne, chociażby na Złoty Widok czy, czy na wodospad Szklarkę, jest niewątpliwym atutem tej lokalizacji. Pierwsza sypialnia, sypialnia największa, z łóżkiem małżeńskim, z, z szafeczką, z komodą i z miejscem ewentualnym na, na walizki czy na rzeczy, które, które przywożą ze sobą turyści, ponieważ zawsze tych, tych, tych swoich rzeczy przywożą dużo, tych miejsc na składowanie i, i wygodne wypoczywanie jest naprawdę bardzo dużo. Druga sypialnia, troszeczkę mniejsza, ale również komfortowa, wygodna, z dużym łóżkiem znowuż, kolejna szafeczka nocna, kolejna komoda i znowuż miejsce na ewentualne składowanie walizek, bo jednak jak ktoś przyjeżdża na siedem czy czternaście dni, no tych, tych, tych walizek ma dosyć sporo, można je w wygodny sposób poustawiać i one nie będą nam utrudniały pobytu w apartamencie. Tutaj mamy łazienkę w pełni wyposażoną, wykończoną, z kabiną typu walk-in, z, z odpływem liniowym w podłodze. Także naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, bezkolizyjne dla osób, które mają problemy z poruszaniem się. Jest to jak najbardziej dobra opcja, ponieważ nie muszą wchodzić do brodzika, zadzierać nogi do góry. Wyposażona kompletnie, tak jak wspomniałem, pralka, toaleta, szafka z umywalką i kabina. Wszystko, co tak naprawdę potrzebujemy do wypoczynku. Wejście, mały hol, przedsionek. Stoi tutaj mała szafka na buty, plus taka szafka na podręczne ciuchy. Można oczywiście zabudować to większą szafą w zabudowie, nie ma żadnego problemu. Tutaj właścicielka akurat zdecydowała się na, na takie rozwiązanie. Aneks kuchenny, też w pełni wyposażony w małą lodówkę, ponieważ to był apartament typowo, mm, typowo wypadowy. Tutaj nikt nigdy nie mieszkał na stałe.
Mała lodówka jak najbardziej uzasadniona, duża lodówka byłaby nie dość, że zajmowałaby dużo miejsca, to jeszcze dodatkowo pobierałaby też, wiadomo, więcej, więcej prądu, tak? Zmywarka, piekarnik, płyta, okap, wszystko to, co potrzebujemy tak naprawdę do wygodnego wypoczywania czy użytkowania. Stół jadalniany przygotowany na cztery osoby, sam apartament w sobie może pomieścić sześć osób. Cztery osoby w sypialniach, dwie osoby ewentualnie tutaj na narożniku rozkładanym e, będą mogły naprawdę w bardzo komfortowych warunkach również spędzić noc jedną, dwie bądź więcej. Nie ma żadnego problemu. Apartament jest sprzedawany kompletny, wyposażony, gotowy, z możliwością zarządzania przez naszą firmę. Zapraszam serdecznie do, do yy, sprawdzenia naszej strony internetowej apart myślnik invest kropka pl, na której znajdą Państwo apartamenty, którymi zarządzamy, jak jest stworzona nasza oferta, znajdą dodatkowe informacje, także jeżeli szukacie typowo inwestycji, czyli pod wynajem krótkoterminowy, również możemy Państwu w tym pomóc. Jeżeli ma to być ulokowanie środków, baza wypadowa dla, dla Was, też nie ma żadnego problemu. Nie ma, nie ma jakiejś umowy, która mówi, że możecie tylko i wyłącznie wynajmować, nie możecie z tego korzystać. Broń Boże, nie stosujemy takich zapisów. Jeszcze szybki tour, widok, przestrzeń dzienna. Ja, ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli mają Państwo pytania, na dole wszystkie dane kontaktowe. Zapraszam serdecznie. Miłego dnia życzę. Pozdrawiam i do